Tego chyba nikt się nie spodziewał. Afera z dopingiem w tle, której bohaterami stali się zawodnicy i zarząd siedleckiej Pogoni, obiegła nawet ogólnokrajowe media. Mimo że telefony członków zarządu milczą, nam udało się skontaktować z trenerem Pogoni Siedlce Danielem Purzyckim. Tylko na łamach Tygodnika Siedleckiego przeczytacie, jak trener tłumaczy zaistniałą sytuację. Gdy młodzież kilku siedleckich szkół na znak wsparcia mniejszości seksualnych postanowiła zorganizować na terenie placówek Tęczowy Piątek, rozpętała się burza. Kuria wydała nawet w tej sprawie oficjalny komunikat, a w szkołach rozdzwoniły się telefony z kuratorium oświaty i od zaniepokojonych rodziców. Fala nienawiści, jaka wylała się na młodzież i szkoły, była ogromna. Nasza dziennikarka spotkała się z organizatorami tego wydarzenia. Nie boją się ujawnić i mówić o swoich poglądach. Meksyk jest krajem katolickim. Obchody Święta Zmarłych jednak znacznie różnią się w tym kraju od tego, w jaki sposób spędzają je Europejczycy. Cukiernie sprzedają ogromne ilości tak zwanych chlebów nieboszczyka czy tortów w kształcie szkieletu. Tradycją jest biesiadowanie na grobach zmarłych oraz wręczanie swoim bliskim cukrowych czaszek z imieniem, których zjedzenie ma przynosić szczęście. Więcej na temat meksykańskich tradycji przeczytacie w artykule Kolorowe Święto Zmarłych.